Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa na tym kanale, gdzie takiej tutaj sumy jeszcze na odcinku nie mieliśmy. Może tutaj, może tu na tym kanale uda nam się zapolować i trafić Howlika ze skrzyneczki Howl. Będziemy dzisiaj to, tego tutaj próbowali dokonać, ale zanim to, no to oczywiście jak przy każdym odcinku na tym kanale wypłacimy dla was skina na ten odcineczek jakiegoś za pięćdziesiąt złotych. Pyk. Wypłacamy tutaj, niech będzie. Co tutaj teraz dla was wypłacić? Oczywiście, żeby wziąć udział na tego skina, należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę i skomentować ten odcinek. A weźmy tak dla odmiany może teraz Famasa złotego. Taki oto Famasik do wygrania jest właśnie w tym odcinku. A wy za wpłatę z kodem adiksoon przez jedno O macie do wygrania dziewięć kos. dziewięć kos, ponieważ Dirty zgarnął tutaj Guta Knife'a wczoraj. Gratulacje Dirty i dziękuję ci z całego serca, że wpłacałeś z moim kodem. Nie, nawet dzisiaj to zgarnął, dwudziesty czwarty dzisiaj. Cały czas na ten moment dziewięć skinków, pamiętajcie, kod adiksoon przez jedno O właśnie w tym miejscu dostajecie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Dobra, skinek przyszedł tutaj dla was, famasik piękny, w tym odcineczku będzie do zgarnięcia. Ogólnie widzowie, jeśli chodzi o wyniki z, na tym kanale z odcinków, będziecie mieli na Discordzie, więc zapraszam was na Discorda, bo myślę, że w tym tygodniu już na sto procent skinki będą rozdawane, co pewnie pokażę w jakimś odcinku. Tylko zapraszam na Discorda, zgłaszajcie się po te skiny. No a my, no co? Pierw może bym spróbował pojedynczo otwierać, nie szedłbym na bitwy, szedłbym tą skrzyneczkę po prostu tak bezpiecznie. Znaczy bezpiecznie, no zobaczymy, czy to będzie bezpieczne. Pojedynczo. I uwaga, rękawiczki już na sam początek, dobrze zaczynamy. tysiąc złotych, pięknie, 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 byle żeby nam zwracały, jak już nie ma tego hola dawać, to byle żeby nam z-, oddawało za te skrzynki, nie? Ja pierdzielę, ja nie jestem w stanie rozróżnić tej naklejki od tej naklejki. Naprawdę, nie mam pojęcia, kiedy, no jak widzę tą naklejkę, to zawsze myślę, że jest jakaś szansa na to, że to właśnie będzie ta. Bo one tu chyba koloro-, kolorystycznie, no też nie, no nie wygląda to, chyba że one na złoto tutaj. Czekajcie, zaraz przelatuje w ogóle tutaj ta naklejka. Nie widzę jej, nie widzę. Chyba że ona ma tutaj taki złoty ten, ten znaczek. Dobra, nieistotne to jest. No polujemy na tego hola. Jak na razie, no wychodzimy raczej na minus tutaj z tej skrzynki. Jedne te parę rękawiczek nam tu jakoś w miarę dały, a reszta tutaj tych skinów, no to tak bym powiedział średnio. Średnio bym powiedział. Średnio bym powiedział, w szczególności jak jeszcze te naklejki tutaj lecą, to one to już w ogóle całkowicie nam rujnują wszystko i robią gigantyczny minus. Kolejna, tylko to już jest zawieszka, ale ta zawieszka to samo, totalne gówno. No niestety, a one tu dosyć często z tej skrzynki wypadają.
Po tym openingu, jak się już wyzerujemy, to pójdziemy na bitwy. No i tam na tej bitwie będziemy musieli odkuć się za to, co straciliśmy tutaj, otwierając to. Jeśli się odkujemy, znowu wrócimy tutaj do tej skrzynki. Przeleci do rękawiczek, przeleci, przeleci. Kolejna para rękawiczek tutaj. Te rękawiczki nawet nie są, wam powiem, takie złe. Naprawdę one tutaj wyglądają w miarę dobrze. Co mi się tu za... odpala Spotify? Może mi się nie odpala. O proszę, kolejne! Chcecie już tutaj rękawiczki, no skrzynka zdecydowanie. No jak chcecie wydropić rękawiczki, no to tutaj jest szansa. Na te rękawiczki to nie mała, bo już trzy wydropiliśmy. No i właśnie, i co to jest za naklejka? Czy to będzie ta droga? No nie, osiemdziesiąt sześć złotych. No i widzowie, osiem czterysta. No na minus, niestety, na minus. Co ja mogę powiedzieć? Sprzedajemy to i plan jest teraz taki, żeby tak za pięć koła, za pięć koła zróbmy sobie bitwę Howla. Odkujemy się, wygramy tą bitwę. Underdoga chyba teraz wjadę, jak to wygląda z moimi bitwami. No o, dobra, let's go, let's fucking go. siedem tutaj skrzyneczek, no i zobaczymy, czy uda nam się coś ciekawego. Znaczy nie, mi się nie może udać, to jest underdog, o właśnie, mi się nie może udać. Nasz przeciwnik musi tutaj... Co to za naklejka? osiemdziesiąt sześć złotych, dobrze, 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 ja pierdzielę, oni tutaj z tą naklejką to jest tragedia. Chyba że ona jest jakoś złota, jak tutaj dropi z tej skrzynki, nie mam bladego pojęcia, no. O kurwa. Ja pier... <laughs> Dwa kaczy za dwa tysiące trafił. Dobra. Robimy tego hola. Robimy tego hola. Dobra, i dwa, dwie te gówniane naklejki. Mamy tutaj dziewięć, dziesięć koła. No i piękny profit nawet nam tutaj wyszedł. Ile jest najtańszy howl? Najtańszy howl dwadzieścia sześć koła. Dobra, my to robimy. A może by tak po prostu tutaj robić bitwy i zrobić tego howla? Howl. Tak jest. Jakbyśmy wrzucili sobie tak czternaście skrzynek i próbowali wygrać tą bitwę, to chyba byłby howl raczej. Robimy to. Tylko teraz bez underdoga. Klasyczny tryb. No liczę na to, że nam właśnie ta skrzynka coś tutaj lotnie. Bo ja chcę takie skinki jak Tito trafił wcześniej. Takie akacze za dwa tysiące złotych. Coś właśnie tego typu. No i co? Tego typu Benz musimy również dodać bota, który ma tutaj największy procent win ratio i samu. Dobra, to dajmy i samu. Trzeba mu troszeczkę te win ratio zbić. W takim razie. czternaście skrzyneczek. Wbijamy, zbijamy. dwa tysiące! Ładnie. Nie dwa tysiące, ale tysiąc pięćset. Też naprawdę bardzo dobrze.
Okej, A W P to też jest dobry skin. Ładnie, prowadzimy, prowadzimy. To mi się podoba. Musimy zwiększyć tutaj prowadzenie i zwiększamy. Kosteczka za tysiąc złotych. Kontra naklejka za osiemdziesiąt sześć. To nam daje naprawdę już ogromną przewagę. Lecimy do końca, lecimy do końca, lecimy, robimy tego hola. Dawaj, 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 dawaj. Musimy to, musimy to zrobić. A wupki dwie, to one, no właśnie, obydwie są drogie, ale niestety jego droższa tutaj była. Kosa, kolejna koseczka, no ja pierdzielę, ale mamy szczęście co do tych kos, tutaj druga już tu wypadła, rękawice drogie. A nie, nie drogie. osiemset czternaście. Tam, że to te za tysiąc pięćset, co mi od-, wypadły, tam otwierając pojedynczo. No, ru, powiem wam, że prowa-, Nie, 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 nie. Proszę nie. Okej, to już widzimy, jaka była różnica między tymi dwoma naklejkami. Widać, jak ro-, dropi, dropi ta złota, widać, jak dropi ta złota. Proszę, daj tą naklejkę. Ja pierdolę. Holy, holy moly, że tak powiem. Holy moly. dwa tysiące osiemset. No to od kolejnego odcinka wracamy do małych challenge'y na tym ka-, na tym koncie w takim razie. Od kolejnego odcinka trzeba wrócić do normalności. Niestety. Nie było nam dane. Nie było nam dane. No nie było nam dane. Co mogę powiedzieć? Nie było nam dane. Ale jeszcze tak desperacyjnie taka bitwa. Dosyć tutaj już mówię, desperacyjna, żeby liczyć na dużego farta i może ewentualnie jeszcze taką bitwą się uratować dzisiaj w tym odcinku, nie? Naklejki. tysiąc sześć złotych. O matko, o matko. Nie, ja widzę, że tu trzeba na tym koncie chyba przez ostatnie kolejne dni na underdogu samym lecieć i to tak dosłownie. Underdog tu. Wszystkie bitwy na underdog by dzisiaj siadły. No i co? Tym akcentem, widzowie, niestety smutnym, było blisko, nie udało się. Żegnam się z wami. Dziękuję wam ślicznie, że oglądaliście ten odcinek. Widzimy się w kolejnych. Pamiętajcie, kod adiksoon przez jedno O. Nara.